Halo, halo, dzień dobry, Kalimera, moi drodzy. Witam Was bardzo w drugim dniu urodzinowego tygodnia. Widzę, że jest już tutaj 6 osób na Facebooku. Przywitajcie się proszę, będzie mi bardzo miło wiedzieć, kto w tej chwili już mnie ogląda. Ja się krótko przedstawię. Nazywam się Żaneta Barska, jestem autorką bloga Powiedz to po grecku, na którym promuję Grecję i język grecki. W tej chwili trwa urodzinowy tydzień, podczas którego świętujemy moje urodziny i urodziny, trzecie urodziny mojego bloga. I w związku z tym mam dla Was mnóstwo niespodzianek. Cześć Aleksandra, widzę tutaj Aleksandra już się przywitała. Super. Cześć Ania Kalimera. Moi drodzy, wczoraj pierwszą niespodziankę, którą ogłosiłam, to była promocja w moim sklepie. Z promocji skorzystało już bardzo dużo osób od wczoraj. Promocja trwa do niedzieli, do północy, do 17 maja, także macie jeszcze czas, żeby skorzystać zarówno z darmowej dostawy na moje książki, na te dwie książki, Gramatyka Nowogrecka i Rozmówki polsko-greckie mojego autorstwa, oraz promocja na e-booki. Wszystkie e-booki są w obniżonej cenie. Cześć Gosia, cześć Gabrysia, cześć Ania, cześć Iwona, cześć Marek, super, cześć Renia. Bardzo mi miło, że się przywitaliście. Dziękuję Wam również bardzo za wszystkie życzenia, które mi wysyłacie od wczoraj, zarówno dla mnie i dla mojego bloga. Życzycie mi wytrwałości w pisaniu, wielu pomysłów. Na szczęście na pomysły nie narzekam, <laughs> także to życzenie już się spełnia. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za wszystkie miłe słowa, które mi wysyłacie. Bardzo Wam za to dziękuję i naprawdę takie komentarze motywują mnie do dalszego działania. Nie przedłużam już i przechodzę do dzisiejszej niespodzianki. Dzisiejsza niespodzianka jest dla osób początkujących, tak jak wspomniałam wczoraj. I jest to zeszyt ćwiczeń do nauki pisania greckich liter. Jest to zeszyt ćwiczeń, który przygotowałam do pobrania zupełnie bezpłatnie.
Możecie go pobrać, tutaj już link macie w opisie do tego live'a. Także tam idziecie, wpisujecie swoje imię, swój adres e-mail i pobieracie ten zeszyt ćwiczeń na swój komputer. Można go wydrukować, oczywiście, bo zeszyt ćwiczeń jest do nauki pisania odręcznego, także możecie go wydrukować. Jeśli nie macie drukarki, to polecam przepisać te wszystkie literki, które widzicie w zeszycie i po prostu później ręcznie już pisać na swoich kartkach. Oprócz tego zeszytu ćwiczeń przygotowałam również instrukcję wideo. I na tym filmie zobaczycie, jak ja piszę wszystkie te literki i objaśniam, w jaki sposób dokładnie je zapisać, bo niektóre literki mogą mieć kilka wariantów, więc podaję Wam też, jakie warianty możecie spotkać w odręcznym pisaniu, żeby było Wam po prostu łatwiej rozpoznać. Jak się nauczycie, powiedzmy, że literka lambda ma takie ogonki, a zobaczycie literkę lambda bez ogonków, no to żebyście wiedzieli, że to jest ta sama litera. Po prostu można ją zapisać na kilka różnych sposobów. Renia pisze, super z tym zeszytem, takich rzeczy brakuje początkujących. Tak, w angielskim internecie jest bardzo dużo takich pomocy właśnie dla osób początkujących, natomiast w języku polskim nie znalazłam nic takiego. Także no, pomyślałam, że to będzie fajna rzecz właśnie dla osób początkujących, dla tych, które zaczynają się dopiero uczyć pisania, bo jest to jeden z takich aspektów trudniejszych w języku greckim. Właśnie naukę należy zacząć od nauki alfabetu, czyli od wymawiania wszystkich liter i od nauki pisania, bo później czy mówienie, czy już nie słuchanie, czy czytanie, to właśnie one będą jakby kontynuacją tych pierwszych podstawowych umiejętności. Gosia pisze, że już ściągnęła, super pomysł, dziękuję bardzo, Gosia. Miłej nauki życzę. Także super. Ania też pisze, że bardzo fajny pomysł. Bardzo dobrze, także idźcie, korzystajcie. Ten zeszyt będzie od tej pory już cały czas dostępny u mnie na blogu, także będziecie mogli go pobierać ile razy chcecie. Będzie mi bardzo miło, jeśli znacie jakieś inne osoby, które nie obserwują mojego bloga, a również chciałyby się nauczyć pisania po grecku, żebyście po prostu im przesłali ten link, żeby też mogły pobrać swój egzemplarz. Także to jest też taka moja prośba do Was. Gabrysia pisze, ja też już pobrałam, świetny pomysł, super, bardzo się cieszę, Gabrysia.
Więc tak, więc to była dzisiejsza niespodzianka. Zeszyt ćwiczeń plus instrukcja wideo, także miłego użytkowania tego zeszytu. Jutro rano nie będzie kolejnej niespodzianki, natomiast będzie live o godzinie 20 i na tym live'ie opowiem Wam o tym, jaka jest historia w ogóle mojego bloga, jakie trudności napotykam w prowadzeniu bloga, czego się nauczyłam przez 3 lata blogowania. Więc jeśli jesteście ciekawi, to bardzo Was zapraszam tutaj na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie. Będziemy wszędzie na żywo i również będę odpowiadać na Wasze pytania, które bardzo dużo osób już mi wysłało, różne pytania na temat dosłownie wszystkiego, na temat języka greckiego, na temat Grecji, na temat bloga. Także jeśli macie jeszcze jakieś pytania, na które nie znaleźliście do tej pory odpowiedzi, to wysyłajcie mi je, czy tutaj w komentarzu, czy w wiadomości prywatnej i jutro będę na nie odpowiadać. A kolejną niespodziankę będę miała dla osób bardziej zaawansowanych i ogłoszę ją w czwartek o godzinie 12. Także ode mnie to już tyle. Dominika pisze sukcesów w dalszym rozwijaniu bloga. Dziękujemy za zeszyt. Super, dziękuję bardzo, Dominika, za życzenia. I widzimy się jutro, moi drodzy. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego dnia. Pa, pa.